Defying death. Oszukać śmierć dwóch chłopców zasypanych przez odśnieżarkę. Ogromne opady śniegu, jakie nawiedziły Nowy Jork, to zmora dla mieszkańców tego miasta, ale dla ich dzieci to najlepszy okres w ciągu całego roku. Dwóch chłopców w wieku dziewięciu i jedenastu lat zbudowało iglo naprzeciw swojego domu w środę wieczorem. Kiedy bawili się w środku, obok przejechała odśnieżarka i zasypała iglo, grzebiąc chłopców pod śniegiem. Ich rodzice zaniepokoili się, że ci nie wrócili na czas do domu i zawiadomili policję tuż przed północą. Jeden z policjantów zauważył łopatę wystającą spod śniegu i zaczął kopać, aż znalazł nogę jednego z chłopców. Funkcjonariusz zadzwonił po wsparcie, a także poprosił okolicznych mieszkańców o pomoc. Obaj chłopcy zostali wyciągnięci spod śniegu około drugiej w nocy. Byli żywi, ale mocno przemarznięci. Nie wiadomo, jak dużo czasu spędzili zasypani pod śniegiem.